Tak, kochani drodzy, jeszcze dokończę, powiem wam tak. Za jakiś czas mam nadzieję, że przyjdzie firma hydraulików, która będzie po prostu zmieniać zawory od ciepłej i zimnej wody. Przy tej okazji poproszę panów hydraulików, panów fachowców o ustawienie wodomierza z zaworem w tym miejscu, w którym znajduje się z ciepłym. Wtedy zmywarkę będzie można dać bardziej w tył, bo nie mogę jej bardziej dosunąć, bo ten zawór z licznikiem przeszkadza. Natomiast jak już to będzie przestawiony ten zawór z licznikiem, wtedy zmywarkę bardziej dosunę do ściany i będzie komfortowo. Natomiast druga rzecz to, tak jak już mówiłem, po świętach kupię materiał, wycięty będzie, poproszę w firmie panów fachowców o pokrojenie na wymiar tych desek i będzie nowiutka szafeczka i blat. Ten blat jest tu tymczasowo, on tak nie wygląda pięknie, wygląda okropnie, ale jest tylko tak na razie, żeby funkcjonowała maszyna, jak to się mówi, zmywająca ręcznie i komputerowo, że tak już sobie dodam. No i natomiast będzie piękny blat, dopasowany, wycięty na wymiar. To będzie bardzo pięknie wyglądało. To na razie jest taka atrapa, która spełnia funkcję po prostu działania tego wszystkiego, tej całej struktury zmywania naczyń i z góry, i z dołu. No, a jak już będzie, to będzie pięknie, jak już tylko święta się skończą, bo na razie, wiecie, dużo zainwestowałem w technologię komputerową i nie mogłem sobie teraz na to pozwolić. Gości się raczej tak za mocno nie spodziewam, no może będzie parę osób, ale jakby ktoś był, to wytłumaczę, że po prostu po świętach będzie to pięknie zrobione, tylko muszę odłożyć budżet na to, żeby zainwestować w konkretnie to, żeby to wszystko poprawić, bo to jest tylko tak na razie. No, że tu blat, który tu jest, to jest taka atrapa blatu. To nie można nazwać tego blatem, to jest taka atrapa prowizoryczna. Będzie piękny blat wycięty w Castoramie na wzór klimatu tych mebli. I będzie nowa szafeczka, i będzie wszystko bardzo ładnie. Jak przyjdą hydraulicy któregoś dnia, to ich poproszę, żeby cofnęli zawór i wtedy zmywarka